Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie chciałbym porozmawiać o historii, ale nie tyle nawet o samej historii, ale w formie prezentacji historii. Czy słuchacze mojego kanału oraz czytelnicy, czy, czytelnicy moich recenzji, zarówno po polsku, jak i po angielsku, zarówno filmów, jak i recenzji, pewnie wiedzą, że jednym z moich koników, i to takich naprawdę ukochanych, jest historia wojskowości. Jak wiadomo, świetny opis, analiza to podstawa historii wojskowości. Świetny opis działań, analiza posunięć stron konfliktu, analiza uzbrojenia, analiza właśnie ewolucji armii, jak się zmieniała w czasie, jak dostosowywały się armie do warunków zmiennych, albo jak się nie dostosowywały lub nie mogły, dlatego schodziły z areny dziejów. Bardzo ważnym elementem historii wojskowości jest także umiejętność przedstawienia spraw wizualnie. Z tego powodu cenię bardzo dobrych historyków, rysowników. Jednym z nich był żyjący w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt drugi do, do dwa tysiące siódmego, niestety w wieku czterdziestu pięciu lat yy, zabrała go choroba, pochodzący z Elbląga yy, pan Andrzej Michałek. Był on historykiem wojskowości, orientalistą i tak popularno-naukowe książki o historii pisał i świetnie rysował, bardzo informatywnie. Można się doczepić do sposobu edycji tych książek, albowiem było tam sporo literówek i tego typu błędów, niemniej jednak jak ktoś czytał i głową myślał, to mu nie przeszkadzało. Oczywiście odżegnuję się od stwierdzeń złośliwych recenzentów książek pana Michałka. Tutaj powołuję się na recenzję pana Kyryła Marinowa, polskiego Bułgara pracującego w Łodzi w centrum w katedrze bizantynistyki, oraz pana Mirosława Leszki, jego kolegi po fachu z tego samego ośrodka, którzy zarzucali panu Michałkowi jakiś panslawinizm, jakieś obiekcje wobec Zachodu i tak dalej, i tak dalej, wyolbrzymione teorie. Niemniej jednak nie potrafili mu odmówić talentu yy, rysownika oraz wiedzy w temacie historii wojskowości, chociaż na tyle byli uczciwi. Ich recenzja z- zdradza pewne przejawy zazdrości o to, że ich prace naukowe obładowane przypisami oraz pewnymi ograniczeniami związanymi z obecną polityką i panującymi trendami umysłowymi w środowisku naukowym no nie zdobyły zbyt wielu czytelników. Chociaż niektóre prace pana Kyryła Marinowa czy pana Leszki też mam w domu jako yy, miłośnik także i Bizancjum.
I uważam je za dobre, chociaż nie wszystkie ich prace uważam za dobre, ale to inna sprawa. E, pracę pana Michałka ze względów graficznych oraz sposobu prezentacji e, omawianych problemów uważam za wybitne, ponieważ odbiegały one od e, intelektualnych ograniczeń środowiska naukowego, albowiem pan Andrzej Michałek wprost mówił o tym, jak Zachód nie trawi żywiołu słowiańskiego lub ugrofińskiego. Historycy zachodni często, chociaż nie wszyscy, co też zaznacza, umniejszali udział w procesach cywilizacyjno-twórczych tych etnosów. Także poruszał też zaniedbane aspekty zarówno historii wojskowości, jak i historii relacji pomiędzy tymi ludami, na przykład słowiańskimi czy ugrofińskimi, a ludami Wielkiego Stepu. Napisał też pierwszą część dziejów Bizancjum, które skończył na piątym wieku naszej ery. Niestety śmierć zabrała go przedwcześnie i kolejnych dwóch planowanych tomów już nie napisał. A niemniej jednak jego spuścizna jest warta uwagi i warta czytania, na przykład o wojnach husyckich, czy o ludach tureckich, czy o samych Słowianach. Ceny, wartość jego pracy niech za tą wartość mówią same ceny, jakie nie wznawiane jego prace, można się domyślać dlaczego, może ze względów politycznych, niewznawiane, osiągają na aukcjach internetowych. Kolejnym takim historykiem żyjącym, bardzo dobrym rysownikiem, którego cenię, zajmującym się głównie armią późnorzymską oraz armiami niektórych ludów barbarzyńskich, które z Rzymem się stykały, jest żyjący, pochodzący z Finlandii, pracujący przez parę lat w Izraelu w Hajfie, historyk o imieniu Ilkka Syvänen, chyba dobrze wymawiam, który w tym roku planuje skończyć, wydać siódmy i ósmy tom, właśnie czekam na nie i z radości merdam ogonkiem, swojego, swoich Military History of Late Roman Empire, a dokładnie chodzi o lata pięćset sześćdziesiąt pięć sześćset dwa i o lata sześćset dwa do sześćset czterdzieści jeden, czyli do podboju, do śmierci Herakliusza. Na tym chcę skończyć, cesarza Herakliusza. I na te dwa tomy właśnie czekam z radością merdam ogonkiem, żeby przeczytać, gdyż jest to wspaniale napisana historia militarna Rzymu od dwieście osiemdziesiątego czwartego roku naszej ery, czyli od objęcia tronu przez Dioklecjana, Dioklecjana do śmierci Herakliusza, ze wspaniałymi i informacyjnymi rysunkami i mapami autorstwa pana Ilki Syvänen.
I o tyle jest dobrze, że facet, dokładnie pan Syvenne, pisze w języku angielskim i pisze bardzo przystępnie i też świetnie rysuje, więc polecam jego książki i zachęcam do ich czytania i oglądania. Jest co czytać, jest co oglądać. Dlatego mówię, że jednak tekst jest ważny, opis jest ważny, analiza jest oczywiście bardzo istotna. Niemniej jednak, jeśli jest to uzupełnione elementem graficznym, to wtedy praca osiąga swoją merytoryczną doskonałość. I właśnie szukanie prac takich autorów jak już niestety świętej pamięci pan Andrzej Michałek czy pan Ilkka Syvenne oraz niektóre nawet prace pana Daniela Gazdy też są bardzo ciekawe, gdyż też zawierają dane graficzne. W przypadku pana Daniela Gazdy chyba rysuje jego żona, jak się nie mylę. Niemniej jednak też jej to dość dobrze wychodzi. Są to prace naprawdę niezłe i ułatwiające przyswojenie tematu. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.